Tusk, to wszystko twoja wina. Jesteś teraz premierem, to zostałem na ulicy. Osoba niepełnosprawna. A ja się męczę, koczuję na ławce. Albo gdzie się da po klatkach schodowych. Gdzie ty masz sumienie? Tusk, odkąd zostałeś premierem, zostałem bezdomnym. Na ławce. Teraz koczuję w parku. Za Morawieckiego miałem dach nad głową. A póki ty przyszedłeś, to co robisz? Nic nie robisz. Tusk, no przez ciebie jestem bezdomny, teraz koczuję na ławce. No jeszcze na wózku inwalidzkim. Śpię gdzie się da, jestem osobą niepełnosprawną. Co, nie widzisz tego?
Witajcie, rodacy. Wolna Polska mi się śniła. Ja jestem Piotr Kabu Kalbarczyk. Dotarłem do Oleśnicy. Jest tutaj ważna sprawa do załatwienia. Postanowiłem przyjechać tutaj osobiście i tą sprawę jeszcze mocniej nagłośnić. Także najpierw się przywitam. Cześć, Krystian.
Witam.
Krystian, co się w ogóle dzieje w twoim życiu, że wylądowałeś tak nagle na ulicy? Jak to się w ogóle stało? Powiedz tak pokrótce.
Dobrze, najpierw miałem po prostu pożar z mieszkaniem. Straciłem mieszkanie. Później wynajmowałem u jednego gościa, który wynajmował po prostu mieszkania, no tak, no po prostu wynajmował, no to wynająłem. Później mnie usunął, bo Ukraińcy oczywiście mają pierwszeństwo, a my nie mamy nic, jako nasi. No i
Jak to Ukraińcy mają pierwszeństwo przed Polakami tutaj u ciebie w Oleśnicy?
tak, bo to chory kraj po prostu, tak powiedziałem, tak myślę i miałem wszystko opłacone mieszkanie, bo jestem na rencie rodzinnej, mama moja zginęła, zostałem sam. I z tym panem, u którego wynajmowałem, nie doszedłem do porozumienia. I po prostu powiedział, że mam się w trybie miesiąca wyprowadzić. Nie uzasadnił. Dlaczego po prostu miałem się wyprowadzić. Dobrze, wyprowadziłem się, klucza zdałem. I teraz koczuję, jak to widać, w parku, na ławce. Nikt mi po prostu nie jest w stanie pomóc.
Twoim mieszkaniem jest, rozumiem, twój wózek.
Tak, mój dobytek to jest tylko wózek mój, ławka w parku, drzewa, no i jeszcze plecak z tyłu, który mam. Ja nie wytrzymam, po prostu mam dosyć tego życia, żeby mi ktoś po prostu pomógł. Zainteresował się mną. Ja już nie mam nikogo. Nikogo.
Jesteśmy tu po to właśnie, żeby to nagłośnić. Najlepiej, gdyby w końcu ten rząd Donalda Tuska w końcu się tym zajął, bo to, że tutaj lokalni działacze nie wiedzą, co z tym zrobić, to może wy w końcu odgórnie się tym zajmiecie, no bo słuchajcie, no nie może tak być, że Ukraińcy sobie mieszkają, a nasz Polak rodak, no jeszcze dodatkowo dotknięty niepełnosprawnością, tak, po prostu koczuje w parku. No ja się kompletnie na to nie zgadzam, więc będziemy tutaj robić wszystko, żeby tą sytuację zmienić jak najszybciej, bo jak władze Oleśnicy, czy pan jest zbywany przez te władze?
Tak, cały czas. Tak, odsyłają od jednych drzwi do drugich. Tak.
Okej, czyli mówiąc krótko, nie pomagają. A czy gdzieś wyżej pan próbował z tym problemem iść? Do jakiegoś posła może?
Nie, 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 nie. Nie, po prostu nie.
Panowie posłowie i panie posłanki z Platformy Obywatelskiej, przecież wy tak chętnie pomagacie wszelakim uchodźcom, ludziom, którzy nie są z Polski, których w ogóle nie znacie, tak zwanym inżynierom. Macie tutaj osobę, która faktycznie potrzebuje tej pomocy do roboty, bo łatwo jest mówić, tak, że będziemy pomagać jakimś nieznajomym imigrantom, a macie tutaj prawdziwego człowieka, który tej pomocy potrzebuje, więc pokażcie, jakie to macie piękne, otwarte serduszka. Człowiek naprawdę tej pomocy tutaj potrzebuje. Panie Krystianie, jak jeszcze chciałby pan zaapelować?
Od czego jest pan premier Tusk? Jego powinni po prostu zwolnić. On nie powinien tam być, bo on nic nie robi. On tylko patrzy i tylko podnosi wszystkie ceny na przykład czy coś, a nikomu nie pomaga. Od czego on tam jest? To on się powinien tym zainteresować. Przed panem Tuskiem tak, jakby pan Morawiecki. Ale pan Tusk nie. On nic nie robi. Nic nie robi. Powinni go usunąć po prostu ze stanowiska. Bo on się na to stanowisko nie nadaje. Moim zdaniem on się nie nadaje.
Czyli Tusk, słuchajcie, Tusk rodacy zapewnił panu bezdomność. Rząd Donalda Tuska zapewnił panu Krystianowi piękne lokum w parku pod gołym niebem. Ja pana Donaldzie Tusku zapraszam tutaj do parku, nawet bez wózka. Niech pan tutaj spędzi chociaż jedną, dwie noce.
Zmoknie. Tak, oczywiście, jeżeli zmoknął, posiedział sobie, to by wtedy wiedział.
Zobaczymy, czy będzie pan taki cwany, bo pan sobie siedzi w swoich rezydencjach, lata sobie samolotami na drogie wakacje, a człowiek za poprzednich rządów miał dach nad głową, a przyszedł wasz rząd Platformy Obywatelskiej, rząd Donalda Tuska i wyrzucił człowieka na bruk. Słuchajcie, tak być nie może.
Więcej Ukraińców powinno być u nas po prostu, no bo to już przesada jest. A ja jak szukam, potrzebuję pomocy, nikogo nie ma. Nikogo nie ma. I ile ja będę czekał na to mieszkanie? Aż umrę? Mam dosyć, dosyć mam po prostu.
Właśnie to jest ten moment, gdzie ty, Tusk i twoi ministrowie powinniście właśnie się ruszyć i przyjechać tutaj do Oleśnicy i przeprosić osobiście pana Krystiana za to, że tyle dni, bo ile to już czasu?
Trzeci miesiąc.
Że trzeci miesiąc pan Krystian już tutaj koczuje na wózku inwalidzkim w swoim mieście. Powinniście osobiście tu przyjechać, przeprosić pana Krystiana, że tak w waszym państwie jest źle i zapewnić mu lokum z dnia na dzień. Także ja również apeluję do rządu Donalda Tuska, do Donalda Tuska osobiście i do ministrów, którzy powinni się tym zająć. Słuchajcie, do Oleśnicy nie macie z Warszawy daleko, tu się jedzie 3 godziny, także wsiadać w auta albo w samoloty, zalecicie tu w 50 minut i pomagać panu Krystianowi, a nie zajmować się KPO i rozkradaniem naszych kolejnych pieniędzy.
Zgadzam się z tym. Oczywiście. Pełna racja.
Panie Krystianie, a czym się pan zajmuje, że tak powiem? Ma pan jakieś pasje, jakieś talenty?
Na początku jeszcze jak miałem 10 lat, trochę tam na pianinie grałem, bo mój tato był muzykiem i mama, także coś tam trochę się wygrywało, ale to już dawne czasy. Chciałbym, żeby się wróciło to, ale niestety.
A w życiu dorosłym to zawsze już gdzieś tam była ta niepełnosprawność, czy podejmował pan jakąś pracę zawodową?
Szczerze mówiąc nie, bo miałem wypadek i chyba że dorywcze prace takie tego typu montowanie drzwi, okien, tylko to. A tak to po tym wypadku to nie.
A jak znalazłaby się dla pana jakaś praca, gdzie niepełnosprawność nie przeszkadzałaby w jej wykonywaniu, czy pan by się takiej pracy podjął?
Tak, oczywiście. Tak. Z pełnym zrozumieniem tak.
Także słuchajcie, apeluję też do przedsiębiorców tutaj lokalnych i państwowych, najlepiej lokalnych z Oleśnicy, bo przecież pan Krystian może siedzieć w waszym biurze, może przeróżne wysyłać maile, nie wiem, pieczętować faktury, jest bardzo dużo rzeczy, którymi może się zająć. Człowiek chce pracować, także możecie zrobić dwie dobre rzeczy. Po pierwsze, mieszkanie dla pana Krystiana, po drugie pracę, żeby ten człowiek mógł codziennie pracować i żeby mógł po prostu godnie żyć, bo chyba na tym wszystkim by nam zależało, prawda?
Tak, tak, zgadzam się, tak. Tak.
Dziękuję, panie Krystianie. Jeśli nasza interwencja nie przyniesie skutku, to ja tu wrócę. Wrócę tu najpóźniej za miesiąc zobaczyć, czy coś się zmieniło. Jak się nic nie zmieni, to wezmę pana w samochód i pojedziemy pod Sejm. Tak się to skończy, jak za miesiąc się nic nie wydarzy. Czy zgadza się pan jechać ze mną do Sejmu?
Tak, oczywiście, tak, tak, zgadzam się.
Miejmy nadzieję, że to nie będzie potrzebne, że do tego miesiąca sprawa się wyjaśni sama, ale tak jak słyszeliście, jeśli za miesiąc się nic nie zmieni, ja tu przyjadę i pana Krystiana znowu zastanę w parku, to Tusk, jedziemy do ciebie, przyjedziemy pod Sejm, będziemy na ciebie czekać.
To jest bardziej pewne, że tu będę. Tak, to jest bardziej pewne, że tu będę. Tak.
Oby nie. Także pozdrawiamy was serdecznie i do zobaczenia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.